Cześć, cześć dziewczyny. Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór Państwu, witamy Państwa bardzo serdecznie. Nie, żebyście sobie nie mówili, bo tu jakieś dzikie opinie o nas idą. Co to jest ciągle nieprawda, bo y, y, my, my normalne chłopacy jesteśmy, jak widać, no nie? My też co? Co my, y, co Państwo się myślą, że my z dziewczynami się nie bujamy? Proszę Państwa, ja przychodzę u nas w Cieszynie do dziewczyn, mówię, cześć. <laughs> Schudłaś? <laughs> No nie? A ona mówi, bujaj się. <laughs> No i tak się bujamy, no nie? <laughs> Tak, tak, żeby nie to, to tamto. Dobry wieczór Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. <laughs> No my nazywamy się, tak jak już wspomnieliśmy, łowcy kropka B J. To jest, przepraszam, stolica Warszawy o gołym laciu. No <laughs> tak nie będę wiochy robił, no nie, tak pozwolą Państwo tylko bamboski i już, no bo nie, bo tu wszystko elegancko, a goły laciek, no to już nie wypada, no nie, tak pozwolą, no. Ja, ja bym po prostu nie chciał wilka dostać, no nie, bo wiecie, że jak tak piętusie, pupusia, jak tak złączycie dwie piętusie razem, no to się robi taka mała pupusia, no nie? A wilk czyha. Nie wiadomo w co uderzy, <laughs> tak to sobie przezorny zawsze ubezpieczony, no nie? Nie, bo ja tutaj widzę Państwo żarty sobie stroje, no nie? A ja nie chciałbym, żeby Państwo sobie myśleli, że my jakoś niepoważnie Państwa traktujemy. Także ja już widzę, że jakoś tam dostrojony żart mam, ale nie wiem jak tam z moimi kolegami. Także żebyśmy tylko delikatnie, spokojnie zaczęli, my sobie na, e, nastroimy żart i zaczynamy, dobrze? E, pozwolą Państwo, dobrze? E, następny proszę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana bardzo serdecznie. <laughs> Najśmieszniejszy człowiek świata, pan Tratatata.
Czyli dobrze trafiłem, tak?
<laughs> Witam, bardzo dobrze pan trafił, e, że tak pan pozwolił, no bo <laughs> taki zawód, e, żarty się mnie trzymają, także zacznę od razu. E, niech pan siada. <laughs> Proszę bardzo. Pierwszy, <laughs> najstarszy żart świata, siedemnasty wiek. Księżniczka Fiuciona zrobiła to Damianowi. A potem to już się przyjęło.
Aha.
To już poszło na salony, także no, dobrze. Witam pana bardzo serdecznie. Podejrzewam, że coś pana do mnie sprowadza.
No tak, proszę pana, ja mam taki problem, mianowicie kiedy opowiadam dowcip, to no, ludzie jakoś nie chcą wybuchać śmiechem.
Mhm, no to jest to problem. Bardzo pan dobrze trafił. Jak tak widzę, no to <laughs> spodziewałem się, ale e, drogi panie mój kochany, no bo ja tak nie mogę od razu wywnioskować. Jakby pan mógł taki jakiś pierwszy, lepszy żart, e, pierwszy z brzegu, co pan zna, opowiada i tutaj państwu przedstawia.
Mam, mam, mam taką bombę, petardę, taki najlepszy mój.
Ma pan taki. <laughs> No to jedziemy, no nie tak.
No.
Dobra. Daję żart, uwaga.
Proszę bardzo.
Szła baba po lodzie i pękł.
Już.
No sam pan widzi, no jakoś tak nie pękają ze śmiechu.
Bo już koniec, tak? Rozumiem. E, już pan powiedział, czy...
No hello!
E, a, e, aha, aha, aha. E, no to rzeczywiście ma pan problem. <laughs> E, pff, mm, ciężka sprawa, ciężka sprawa z panem. E, ale mam rozwiązanie. Mam rozwiązanie. Rarytasik, proszę pana. E, niech pan spróbuje tak. Ja pana poproszę, niech tylko pan... Spokojnie pan sobie zaczyna. Normalnie sobie mówi i potem sobie nie mówi. Niech, niech pan spróbuje teraz. Niech pan mówi teraz. Niech pan mówi teraz.
Szła baba po lodzie. Szła baba po lodzie i pękł, a w tym samym momencie Polak, Niemiec i Rusek dostali trzy kulki od e, wojska.
Dobra, dobra, nie, nie, niech pan się poćwiczy w domu, ja żartowałem. Panu się nie da pomóc, tak. <laughs> Dziękuję panu bardzo serdecznie, także nie mam czasu. Na takie przypadki to ja, proszę pana, nie mam czasu.
Dzień dobry.
Gdzie, gdzieś tu miałem. Dzień dobry, witam pana serdecznie. Słucham pana. Coś pana...
Yy, coś pan szuka może, czy coś?
O, Holender. No zgubiłem właśnie, no.
Czy pan... Co pan zgubił? Może ja panu pomogę.
No taką kulkę zgubiłem, no.
A jaką kulkę?
No okrągłą, jaką miałem zgubić kulkę, no.
No ale dużą, małą, średnią, kolor biały.
Pana. No już trochę nad nią spędziłem, no to proszę pana, no to gdzieś tu jest, no.
No nie wiem, ja tu nie widzę żadnej kulki.
Nie, dobra, to se ukulam nową, to nie, to dobra, to niech pan polewa. <laughs> Żartowałem, niech pan siada. Tak, <laughs> taki żarcik, proszę pana.
Aha! Bo to jest pan najśmieszniejszy człowiek świata?
Tra ta ta ta. <laughs> Tak jest, is anybody out there?
Tra-ta-ta-ta.
<laughs> No, dobrze, proszę bardzo, pan siada.
A tego to akurat nie zrozumiałem.
<laughs> Oczywiście, słucham pana bardzo serdecznie, co pana do mnie sprowadza?
No ale... Jąc. Nie, to nie była zabawa w dokańczanie.
Aha, nie, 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 ja co pana, słucham, tak?
Tak, słucham. Dzień dobry.
Halo.
<laughs> Może pan powtórzyć?
Nie mogę. Przepraszam, czy pan do mnie przyszedł z jakimś problemem, czy co?
Nie, nieważne, nieważne. Wracając do meritum. Ja
Proszę pana, albo pan przychodzi do mnie, albo do meritum, niech się pan zdecyduje, bo po prostu ja nie mam czasu, tam klienci czekają, a pan sobie przyłazi. Raz do meritum, raz do mnie, to to.
miałem po drodze do meritum.
Proszę bardzo, bo ja nie mam czasu, tam się kolejka się tłoczy.
Dobrze, widzę, że trzeba prościej. Proszę pana, ja jak opowiadam żart w gronie moich kolegów naukowców, to...
Przepraszam, kogo? Naukowców. Ja, wyście są poszarpani, no. Tak, znaczy nie, przepraszam, nie chciałem wejść w pana intymne sprawy jakieś.
Chodzi, chodziło panu o kolegów czy o naukowców?
I oto, i oto w sumie, jak tak na pana patrzę. Nie, nie, proszę, proszę się nie przeszkadzać. Tak, z kolegami naukowcami.
Nie twarz zdobi człowieka, lecz człowiek twarz.
Pana twarz to może choinkę przyozdobić, dobrze. Pan, ma pan tu niezłą bombkę, <laughs> proszę pana. Dajcie pan spokój. Dobra, zostawmy pana w spokoju. Słucham, słucham.
Dobrze, yy, przejdę do pana, znaczy do rzeczy.
Do mnie.
Yy, opowiadam żart w gronie kolegów, nikt się nie śmieje i bardzo chciałem to zmienić, gdyż chciałem być zabawny. Że hej.
A próbował pan tyłem, żeby nie musieli na pana patrzeć? <clears throat> Znaczy, nie, nie, e, dobra, e, no to może jakiś pierwszy, lepszy też, no bo tutaj kolega wcześniej, to może jakby pan mógł e, zaprezentować coś i ja wtedy coś poradzę, dobrze?
Taki mam opowiedzieć po prostu żart, taki jaki...
Tak, tak, jakiś pierwszy, lepszy, taki jak pan się spotyka z tymi tam <clears throat> dziwolągami.
Aha, aha. Dobra, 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 żart, żart, żart.
No,
O, mam. Za... Pan otóż...
Proszę pana, co pan do...
No co?
Jest, to jest kulturalne tutaj miejsce, co pan mi tutaj takimi rzeczami wychodzi? Takie rzeczy to se niech pan, nie wiem, u siebie opowiada. A, a ten nas... A pan co?
Pan tratatata?
No dokładnie.
Mi się wydaje, że ktoś mi kit wcisnął.
Proszę pana, proszę, to nie to piętro w ogóle. Wy... Proszę się stąd wynieść, bo... Najmocniej, przepraszam, niech się... Przepraszam, może... Nie wiem, niech se pan kucnie, to może... Przepraszam, bo tutaj... Ja widzę, że tu chyba nie ma sensu za bardzo, bo tu mamy niezły dysonans nam wychodzi. <laughs> Także może z trójcy nie będziemy, ale to, to chociaż tak, żeby sprawdzić na sam koniec, ja tylko poproszę mój e, zaprzyjaźniony chór Wawaska e, z Warszawy, także zapraszam was bardzo, chłopaki, szybko. Sprawdzimy tylko, czy to nam się udało i jesteście gotowi?
Mi, mi, mi. Ży, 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 ży.
Dziecko chodzi jej po głowie. Kto jej je zrobi? Pytam się. Nie wiadomo, ale widzę, żeśmy się zgrali. Dziękuję uprzejmie, także...
Łowcy kropka B!